Ze wszystkich samolotów na lotnisku w Melbourne, Jaci wjedź na pas, najpotężniejszy jest A380. Największy samolot pasażerski na świecie. Długi jak dwa płetwale błękitne i wysoki jak 5 żyraf.
Very big plane, quite impressive.
Imponujący samolot.
This particular aircraft that comes to Melbourne will carry around 480 passengers.
Na jego pokładzie będzie 480 pasażerów. Diana pracuje dla dubajskiej agencji przewozowej, znanej jako Dnata, która zajmuje się kompleksową obsługą linii lotniczych od odpraw po catering i załadunek towarów. Jej zadaniem jest czuwanie nad wylotami i przylotami A380.
My role here is a turnaround coordinator.
Moim zadaniem jest koordynowanie przylotów i odlotów samolotów linii Emirates.
So what I do is oversee the arrival and departure of the Emirates Airline aircraft.
A380 to największy samolot na lotnisku. Od jego przylotu Diana ma 3 godziny, aby przygotować jego odlot.
Heading off to gate 11.
Kieruje się do bramki 11.
Now this aircraft here is 14 in first, 76 in business, 56 in premium economy, and 338 in economy.
Ma 14 miejsc w pierwszej klasie, 76 w biznesowej, 56 w ekonomicznej premium i 388 w ekonomicznej.
A lot of food, a lot of catering, a lot of cleaning needs to be done.
To dużo jedzenia i sprzątania.
It becomes challenging, and that's where it becomes exciting.
Takie wyzwania są ekscytujące. Jest 18. Do Dubaju polecą nie tylko pasażerowie, ale też towary.
Oh, there's some more guys coming in.
Będzie więcej. Khaled i jego zespół szykują ładunek na odlot o 22:30.
Just push the boxes in, push this in.
Wepchnijcie pudła. A380 pomieści 17 ton ładunku, jakim może być niemal wszystko.
We transport blood, vaccines, hearts, liver, organs, live animals like cats or dogs, alpacas, live goats, Tassie lobster, that's seafood, abalone, fish, meat carcasses, seasonal fruit, and cars as well.
Transportujemy krew, szczepionki, serca, wątroby, psy, koty, kozy, homary, owoce morza, ryby, tusze mięsa, owoce sezonowe, a nawet samochody.
We do cars as well. There was one Ferrari
Raz przewoziliśmy Ferrari warte 30 milionów dolarów.
there was only three in the world, $30 million. Mate, the sky's the limit.
When you're loading, it's like a jigsaw puzzle.
Ładowanie jest jak układanka.
Just fill it up, fill up the gap. You're wasting too much.
Zapełnijcie luki, marnujecie miejsce.
Go, go, go. You got to imagine all this freight going into that unit.
Trzeba sobie wyobrazić, że ten ładunek trafia do samolotu.
Now this balance, it's gonna drop. Remember, it's going up in the aircraft.
Należy go wybalansować.
It's not going to stop up there and you're going to say, move strap it again.
Gdy samolot wystartuje, nie ma już możliwości poprawienia mocowań.
Once it's up, it's up. At the end of the day, it's got to hug.
Nie może być pustych przestrzeni, wtedy się nie przesunie.
There's no gap. There's no movement.
Dotarły ostatnie ładunki. 4 psy. Khaled ma problem z umieszczeniem ich na paletach.
I don't know. I don't think they'll fit on the PLA, mate.
Nie wejdą na paletę.
They're big dogs, man.
Jest za mała, żeby pomieścić 4 psy.
Dimension of the actual PLA, it won't fit 4 live dogs. Anything over 30 kilos.
Ponad 30 kilo każdy. Khaled potrzebuje większej palety. Psy są większe.
Yeah, this guy's an elephant.
To słoń. I cięższe niż oczekiwał.
67 kilos.
67 kilo.
I don't think they'll
Start za kilka godzin.
long, man.
Khaled musi rozwiązać problem. Na bramce Diana przygotowuje 3 rękawy lotniskowe dla pasażerów.
What I'm doing now is moving the bridge to go onto the upper deck of the aircraft.
Przesuwam rękaw na górny pokład, gdzie jest klasa pierwsza i biznesowa.
Emirates, all their first and all their business on the upper deck.
Mamy zielone światło.
So we've got our green light.
Wszystko gotowe na przyjęcie samolotu.
So everything's set and in position, ready for the aircraft.
Samolot czeka na holownik, który jest po drugiej stronie lotniska.
Melbourne delivery, Tug Purple 2.
Holownik 2.
Tug Purple 2.
A czas ucieka.
Okay, what do we got?
Jest 7:27.
7:27. Hopefully they tow soon.
Czekamy na holowanie.
Permission to relocate Emirates A380 from Delta 15 to Delta 11.
Pozwolenie na relokację A380 z Delta 1.5 na Delta 1.1 udzielone.
Give way to the Qantas 737, tow approved, Purple 2.
Holowanie zatwierdzone. Corey ma dwuletnie doświadczenie w holowaniu samolotów, ale ważący ponad 500 ton A380 stanowi wyzwanie.
You definitely feel how big it is when you're towing it compared to a smaller aircraft.
Holując go, czuć różnicę w stosunku do mniejszych samolotów.
With an 80-meter wingspan, you've got to really watch, making sure that there's no obstacles, there's nothing in the way, there's no buildings, and just take your time.
Przy rozpiętości skrzydeł wynoszącej 80 metrów trzeba uważać, żeby po drodze nie napotkać żadnych przeszkód.
So we just stop and now we're reversing it
Zatrzymaliśmy się i cofamy do bramki.
onto the gate. We do a mix of looking at the camera and looking behind us.
Patrzę na obraz z kamery i za siebie. Parkowanie samolotu wartego 400 milionów dolarów nie jest dla osób o słabych nerwach.
Just want to go slow just because there's a lot more things that could be in our way.
Jadę powoli, bo coś może stać na drodze.
There's lines on the ground for every aircraft type, and we want to park it on the A388
Na ziemi są linie dla każdego samolotu. My parkujemy na A388.
right there.
Właśnie tu. Samolot jest na bramce. A Diana podłącza pierwszy rękaw.
Driving an aerobridge, we get quite close to the wing.
Zbliżamy się do skrzydła.
You may think we're going to hit the wing.
Można pomyśleć, że w nie uderzymy, ale ja wiem, że jest jeszcze spory zapas.
I do go over the wing, but I've actually got a bit of distance, and I know that. But I've still got to be mindful of my surroundings around me.
Mimo to muszę uważać na to, co jest dookoła.
We'll go downstairs and do the other two.
Jeden jest. Idę zająć się pozostałymi. Zostały dwa.
Now I do. Now I'm moving.
Teraz ja się przemieszczam. Jest prawie 20. Aby wylot odbył się o czasie, nie może być żadnych przeszkód.
If something happens to this aircraft tonight and we have a delay, the roll-on effect will sort of carry on to Dubai.
Jeśli coś się wydarzy, będziemy mieć opóźnienie, a to odbije się na wylotach z Dubaju.
80% of the flight has got another destination to go to from Dubai.
80% samolotów ma inne miejsce docelowe.
Are they going to make it?
Zdążą, czy też będą opóźnione?
Will they be late for that flight? So there is a roll-on effect.
Mamy tu do czynienia z efektem domina.
Of course, this doesn't work.
Oczywiście nie działa.
The sensor on the aerobridge is not working.
Sensor rękawa nie działa. Corey czeka na rękaw, aby podłączyć zasilanie i rozpocząć załadunek.
I think this one has broken down at the moment.
Jeden rękaw jest zepsuty.
If they can't get this one to fix, we might have to change bays.
Jeśli go nie naprawią, będziemy musieli przemieścić samolot na inne stanowisko.
So if we have to change bay, we're going to have to push it out again and take it to another bay.
A to będzie bardzo czasochłonne.
And yeah, adds time, adds a lot of time. It could slow down the boarding and have a potential delay on the flight.
Może opóźnić odprawę, a nawet wylot.
I'm unable to select manual control on the aerobridge to move the bridge on to the aircraft.
Nie potrafię uruchomić ręcznego sterowania rękawem. Na lotnisku w Melbourne największy samolot pasażerski na świecie szykowany jest do podróży. Lecz 2 godziny przed wylotem tu Diana z Dnata.
Hi Lisa, Diana Jean from dnata at Emirates.
Rękaw lotniskowy przestał działać.
I'm unable to select manual control on the aerobridge to move the bridge on to the aircraft.
Nie mogę przełączyć rękawa na sterowanie ręczne. Technik prosi Dianę, by ponownie się zalogowała.
It's working.
Działa.
Okay, thank you, bye.
Dziękuję.
Stroke of miracle, it's working.
Zdarzył się cud. Działa.
System reaguje, a Diana ma kontrolę nad ostatnim rękawem.
Once all three aerobridges on,
Po zadokowaniu rękawów podłączamy kable. Do samolotu można też podłączyć zasilanie naziemne.
beautiful.
Pięknie. Podłączenie do zasilania pozwala na oszczędzenie paliwa. Po awarii rękawa trwa wyścig, by odlot odbył się punktualnie.
Crunch time.
Punkt krytyczny. W terminalu odbywa się odprawa. Czeka na nią 480 pasażerów oraz ich bagaże.